O, oła. Muszę iść tędy. Co to jest za słup? Ciekawe, bardzo interesujące nawet. Dobra, pójdźmy tutaj. Wow. To widzę, że no nieźle, nieźle. Dobra, wysiadam stąd. Wow. Dobra. Jakaś wyspa. Może pójdę dołem, zobaczmy najpierw co. Co to jest? Nie, ja się boję tu wchodzić. Ja bym szybko, szybko poleciał. Dobrze, że mam, umiem pod, oddychać pod wodą i mówić. Mam ten kask. Dobra. Lecimy. Jestem bardzo ciekawy, co tam będzie. Aaaa! O! Oła! O, moje nogi. O! Ła! Spadłem na wodę, ale co tam jest? O Jezu. Dobra, lecę dalej po prostu. O. What? Może ja się wrócę? Nie, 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 dobra. Muszę iść już. Chwila. Oje, o, e. Co to jest? O, dobra. Lecę dalej. O, o, o. Parkour najgorszy. Dobra. Tam coś jest? Chwila. Przejdę się, zobaczę. Wow. Co to jest? Ja nigdy rzeczy takiej nie widziałem na świecie. To jest zamknięte. Dobra. To lecę w takim razie dalej. O kurczę, parkour. Dobra. Uuu.
I... Uff, już się bałem, że, że prze... Dobra, idę tędy. O ja, lawa. Te dziwne kamienie, one jakoś są bardzo... Halo, nie mogę tu wejść. Chwila, chwila, mam pomysł. Zniszczę tą płytkę. Drewniane. Oła, moje ręce. Jak nienawidzę tego rozwalać rękoma. Dobra, w takim razie lecę. Może coś znajdę przy okazji. O nie, najgorszy wróg, ta woda. Mm. Ale trudno wyjść. Dobra, lecę tędy. Wow. Nie, ja bym poszedł jednak za światłem może. Nie no, pójdę tędy. Już się gubię naprawdę. No nie żartujcie, znowu jestem tu. Chwila. Wróciłem się. Witaj. Co? Nie poznajesz mnie. Przecież to ja. Nie widzisz, jestem totem nieśmiertelności. Czekaj, coś... Przecież ja słyszałem tylko o tym legendy. No widzisz, legendy stają się prawdą. Jestem tutaj tylko po to. Czekałem tu na ciebie. Żebyś, no, zrobił coś dla mnie. Tak? To słuchaj, mam dla ciebie propozycję. Dam ci drogę do pieniędzy. Ja chcę drogę do wolności, nie rozumiesz? Nie wiem, jak stąd wyjść, więc próbuję każdą drogą stąd wyjść. Już po prostu chcę się stąd wynieść i nie wracać tutaj. Aha, widzisz, ja jestem po to tylko, żebyś ty dla mnie coś zrobił, rozumiesz? Tylko po to tu jestem. Przynieś mi specjalną strzałę. Legendarną strzałę. Ocelota. Strzałę Ocelota? Legendarną? Nie rozumiem, naprawdę. Posłuchaj mnie. Jeśli tego nie zrobisz, twoje życie nie będzie za proste. Nie wyjdziesz z tej kopalni, stąd, z tego więzienia, z tego asylum Ocelota numer jeden. Co? O co tu chodzi? Tak, dobrze wiesz, o co mi chodzi. Dobra, posłuchaj, nie wiem, nie wiem, jak, co mam zrobić. Posłuchaj, w skrzynce masz No. Chyba sam widzisz już, co mam. No mam dźwignię do otworzenia jakichś drzwi. No tak. Jak wejdziesz, po prawej masz otóż drzwi. No rzeczywiście są drzwi. No tak. To są otóż płytki. O, nie, nie, nie. Nie wchodź na nie. Jest to droga do bogactwa i wolności. Jeśli zrobię to dla ciebie, uwolnisz mnie stąd? Tak. Wyjdziesz stąd żywy i bogaty. Po to tu jestem. Naprawdę? Dziękuję, przyniosę to tobie. Śpiesz się, nie mam czasu. I pamiętaj, jeśli zwalisz coś po drodze, nie daruję ci tego. Przegrasz, nie dość, że uwią- uwięzę cię tutaj na stałe. Nigdy stąd nie wyjdziesz. Rozumiesz? Nigdy. A teraz do widzenia. Do widzenia. Jaki to jest psychol? Jaki to jest psychol? Ja naprawdę nie rozumiem, o co tu chodzi w ogóle. Jaki to jest psychol, po prostu psychiczny typ. Psychiczny, o co tu chodzi? No dobra, nie wiem, tu muszę chyba iść. Więc po prostu pójdę. Ja nie wiem, no. Bo droga do bogactwa. No nie wiem, czy mu wierzyć, czy nie. Aczkolwiek idę tędy. Mam nadzieję, że nie okłamał mnie w żaden sposób. No ale w sumie miał te płytki, może rzeczywiście tam jest jakaś droga do bogactwa. Nie mam pojęcia, jak to ma niby ma działać, ale po prostu idę, tak? Przed siebie. Są jakieś drabiny, ale pewnie może z puch, z podpucha, więc pójdę tędy. No, podpucha to była tutaj. No dobra. Po prostu pójdę tym szlakiem. Dobra, widzę zejście, więc po prostu zejdę normalnie, tak? O kurczę. Ła! O! Ła! Moja stopa. O! O, lawa i ta. Spawner. O nie. Dobra, muszę stąd wyjść jak najszybciej. Dobra, idę tędy w takim razie. Dobra, tędy. Już powoli.
Kto tam jest? To jest jakiś ochroniarz. Dobra. A! Szybko, muszę stąd uciekać. Szybko. Szybko, szybko. Już nie wiem, którędy, ratunku. Szybko. Zanim mnie złapie jeszcze i mi coś zrobi. Nie wiem, co oni mają na myśli, ale szybko. Szybko uciekam. Jakie to jest wolne miejsce? Ja nie wiem, gdzie on mnie wysłał. Szybko, szybko, do domu. Muszę uciec. Nie, nie tędy. Tędy, dobra, lecę. Może się uda. Nie wiem, czy on, gdzie on jest, ale... On może tu, tutaj wszystko się może zdarzyć. On może wysadzić T N T, on mnie może teleportować. Nie wiem naprawdę, o co tu chodzi. O, jestem już, jestem już. O. Wróciłem. Totemie. O, widzę. Masz to, co chciałem. Mam. Mam tą strzałę. O, bardzo dobrze. Jak obiecałem, tak zrobię. Włóż otóż strzałę do skrzynki. Do skrzynki. Okej. Mam. Bardzo dobrze. To są płytki. Nad, pod tymi płytkami zlecisz idealnie do wody. W wodzie będzie otóż wskaźnik specjalny. Będzie tam typ, który poprowadzi cię do całego bogactwa. Czy sam już to zrobisz? Ja nie wiem. Powiem tylko jedno. Wejdź w otóż te płytki i ciesz się nowym życiem. Wyjdziesz stąd żywy i jeszcze bardziej lepszy. Opłacało się przychodzić? Tak. Więc skacz śmiało. Mm, a na pewno nie oszukujesz? Skacz śmiało. No nie wiem, no jak rzeczywiście skacz śmiało. Ła! Co? Co? A! O. Ła. O. <laughs> O co tu chodzi? O. <laughs> Co to jest? Diamenty jakieś. Bogactwo, nieprawdaż? Proszę bardzo, masz swój bedrock, który kosztuje... A, ile kosztuje? Nie da się go wydobyć w żaden sposób. Ale masz też diamenty. Może uda ci się w jakiś sposób je wydobyć. Mam dwa. <laughs> O, o, nie chce mi się. O, o, o.
Ach. O. Gdzie ja jestem? Ła! O. Ła. Szybko na łóżko. O. Dobra, teraz lepiej. Boli mnie wszystko. Byłem gdzieś, nawet nie wiem sam gdzie. Ale mam przedmioty. Jakieś. Płytkę, diamenty dwa. I ciasto. Okej. Halo. Wypuśćcie mnie stąd! Halo! Halo! Tam jest jakieś przejście, nawet nie wiem do czego idzie. Halo! Jest tu kto? Halo! No nie wiem, co mam zrobić. No cóż. Chwila, co to jest? Tam jest jakieś... Jest! Jest! A jak głupi myślałem, że tego nie mam. Mam tak naprawdę na dwa. Dobra. Aż zepsułem chyba. Dobra, lecę stąd. O co tu chodzi? Jakiś labirynt, jakaś trawa? O co tu chodzi? O kurczę. To wykorzystać? Nie wiem, jak to się coś się z tym robi. <gasps> Nie! Nie! O kurczę. Dobra, nie. Co? Diamenty. Jeszcze one mi zostały, ale nic z nimi nie robię. Chwila, moment. Tak! Widzę ląd, widzę powierzchnię. Tak. Tędy, na pewno. Dobra. Moje diamenty. Mam diamenty. Może coś z tego będzie. Chwila, jak to? Nie! Wyrzućcie Jezu. Tak się cieszyłem. I musiałem je wywalić. Szybko, muszę stąd jak najbardziej uciec. Jakieś korytarze w ogóle. Chwila, co to ma? Co to są za pokoje? To jest jakieś chore miejsce, naprawdę. Dobra, nie wiem, idę stąd po prostu. Chwila, gdzieś dotarłem. Nether i laboratorium. Enchantarnia, kosz, kuźnia, punkt wyjścia. Punkt wyjścia. To jest wyjście? Nie, to jest wejście do jakiejś kopalni.
Nie wiem. Dobra. Idę. Wyjście. To jest wyjście. To jest wyjście. Kotek. Co ty tu robisz? To jest jakieś... Chwila, co? Co tu się dzieje? Co są, to są banery jakieś? O co tu chodzi? Tu była jakaś bramka, tu jest coś wysadzone. Dobra, mogę wyjść. Ła! Te bramki kują. Może nie będę wchodził. Otwórzcie to. Otwórzcie to. Nie będę skakał, bo już się zabiję. Otwórzcie to. No nie wyjdę stąd. Jak śmiesz! Chwila, znam te głosy. Wracaj tu, rozumiesz? Szybko, muszę tu stąd uciec. O! O nie! To jest to wyjście. Muszę stąd skoczyć. Muszę stąd uciec. Jest, udało mi się. Wracaj tu! Nie! Szybko, odpływam stąd. Jak najszybciej się da. Jeszcze cię dorwę! Nie! Uff. Dobra. Jestem chyba bezpieczny, ale tylko chyba. Z, z jakimś ciastem jestem i bez niczego tak naprawdę. Jest to bardzo tajemnicze miejsce. Mówił, jest to jakieś Asylum Ocelota numer jeden, coś takiego. Nie wiem. Chyba powrócę tu kiedyś. Będę musiał chyba tu wrócić, ale będę wezmę zaawansowany sprzęt i po prostu inaczej czy później po prostu to zbadam, ponieważ to jest masakra. Ale za, za to wezmę się kiedy indziej.